Siemano wszystkim, witam na kanale Tajemnice Kryptowalut. Dzisiaj po raz kolejny Bitcoin nam tutaj zwyżkuje. Mamy dzisiaj przebite praktycznie sześćdziesiąt sześć tysięcy dolarów i delikatna obsuwa z tej strefy i o tym sobie właśnie dzisiaj porozmawiamy. Także łapeczka w górę, pozytywny komentarz, chwila ogłoszeń i przechodzimy do odcinka. Zapraszam. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło tajemnice kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Okej, a więc dzisiaj mieliśmy po raz kolejny bardzo fajną pompę tutaj. Zwróćcie uwagę, że Bitcoin wybił nam sześćdziesiąt sześć tysięcy. Pojawiła nam się kolejna strefa podażowa, tak jakby strefa w strefie i od tego się bardzo mocno tutaj odbiliśmy. Wybite sześćdziesiąt sześć tysięcy, w tym momencie mamy już sześćdziesiąt pięć tysięcy. Pomijam fakt, że w ostatnich kilku dniach naprawdę ten wzrost Bitcoina był bardzo, bardzo mocny. Oczekujemy jakiejś tam korekty. Dzisiaj jest generalnie środa. No, jakieś na razie większej korekty to nie ma. Są takie, takie wiecie, wiki póki co na dniówce. Chociaż no, tutaj od tej strefy by się coś przydało. Ja osobiście czekam na wyższy dołek. Tutaj mieliśmy dołek, powiedzmy, i teraz jeżeli kolejny dołek będzie, może weźmiemy sobie tutaj coś do malowania. Jeden dołek był tu, jeżeli kolejny będzie gdzieś w tej strefie, że wyrysujemy po prostu wyższy ten dołek, no to wówczas będzie to bardzo bullish sygnał. Gorzej, jeżeli po prostu tu był dołek, a my spadniemy do jakiegoś takiego dziwnego poziomu, że będzie ten dołek niższy, tak? Aczkolwiek czegoś takiego w tym momencie nie zakładam, jestem bardziej bullish niż bearish, chociaż zaznaczam, że są sygnały, są symptomy, które mi się nie podobają i mnie niepokoją. Za chwilę to pokażę. Mianowicie Fear and Greed Index, tak? Ehm, który w tym momencie jest na bardzo dziwnym poziomie, ale do tego przejdziemy sobie za chwilę. Kolejna sprawa bardzo istotna jest to, że Ethereum E T F niby ostatecznie ma wejść tutaj dwudziestego trzeciego lipca. To mówiłem też wczoraj, zaznaczyłem sobie to teraz na wykresie. I przejdźmy też właśnie do Ethereum, które ostatnio miało bardzo mocne wzrosty. Mam wrażenie właśnie, że pod ten, pod ten tutaj news i zakła-, zakładam, że te wzrosty jeszcze mogą być właśnie tutaj do tej strefy. By było idealnie, jakbyśmy doszli do tej strefy i w tej okolicy po prostu tego wydarzenia zwaliłoby nam się to, no nie spodziewam się kolejnego dołka, ale żeby po prostu trochę zbić to, tak, na sell the news. I teraz, jeżeli to się wydarzy, a dużo wskazuje na to, że to się wydarzy, chociażby to, że jest niska płynność na rynku, bo mamy wakacje, e, chociażby to, że w przypadku Bitcoina E T F, Bitcoin, Bitcoin Spot E T F było dokładnie tak samo, że Po prostu najpierw wybiliśmy mocno, potem był sell the news i spadliśmy po, po to, żeby wybić jeszcze wyżej. I tutaj, jeżeli to by się wydarzyło, byłoby to bardzo bullish sygnałem. Jeżeli w momencie zatwierdzenia tego E T F-u spadniemy jakoś bardzo mocno, znaczy bardzo mocno, żeby nie wybić kolejnego dołka, nie? To, to co mówiłem przy Bitcoinie, żeby ten dołek był wyższy, nie wiem, żebyśmy spadli do tej strefy albo do tych powiedzmy trzech tysięcy, to jeszcze będzie akceptowalne, aby nie spaść tutaj poniżej, nie? Jeżeli będzie wyższy dołek, wówczas dla mnie będzie to bardzo bullish sygnał, że tutaj będzie się jakiś czas konsolidować i potem wylecimy wyżej. Więc ja tutaj na pewno w tej strefie Ethereum będę dokładał. Oczywiście też trzeba e, zwrócić uwagę na to, co będzie się działo z tym Ethereum Spot E T F. E, Ethereum Spot E T F, wy tego nie będziecie widzieć, więc sobie to może e, obniżymy. E, z Ethereum Spot E T F właśnie tutaj w okolicy samego eventu, z tego względu, że um, to jest bardzo ważne, co oni powiedzą. Czy oni go odrzucą, w co wątpię, czy oni go przesuną znowu, w co też wątpię, czy oni go zatwierdzą. Tutaj dużo wskazuje na to, że to już jest grane pod zatwierdzenie tego E T F-a. Jeżeli to się wydarzy i będzie sell the news, to tak jak mówię, ja osobiście będę dobierał, będzie to moim zdaniem bardzo rozsądna tutaj decyzja. I myślę, że to tutaj wpłynie na cały rynek, bo to będzie tak mocno, mocne wydarzenie okołorynkowe, że okołorynkowe, bo z jednej strony zewnętrzne, z drugiej wewnętrzne, bo jednak E T F-y, tak, ale jednak E T F-y na krypto, więc jeżeli to się wydarzy, no to tutaj myślę, że wpłynie to na, na wszystko, tak, więc to będzie kolejna okazja do buy the dipów. Tutaj trzeba przyznać, że w momencie jak krzyczałem nawet niedawno, nawet jak sobie zaznaczałem na wykresie, tutaj warto skupować krew, gdzie byliśmy wtedy na poziomie trzy tysiące trzysta na Ethereum, na Bitcoinie pewnie też podobnie, w podobnych tutaj punktach krzyczałem skupować, kupować krew, tak, skupować te dołki, czy na innych altach, no to jeżeli ktoś to robił, no to myślę, że kupując te dołki w tym momencie przy takim wybiciu i tak, jeżeli kupił tu i tu, no to i tak jest bardzo zadowolony, bo jesteśmy dużo, dużo wyżej. Tylko że ta strategia ma, ma dobre, jakby dobrze działa tylko właśnie w bull markecie, w którym teraz jesteśmy. To jest, można powiedzieć, taka przerwa w bull markecie, która mam wrażenie, że już się kończy. No bo w bessie to to nie będzie działać, bo będziemy spadać, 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 aż spadniemy minus dziewięćdziesiąt procent. Oczywiście to się tyczy tylko mocnych kryptowalut, mocnych altów. No Bitcoin, Ether bez wątpienia takimi są. Również krzyczałem to samo na Ondo. Ondo, tak jak tutaj widzimy, tu mieliśmy pewnego rodzaju panic sell, tak? Tutaj był ten, można powiedzieć, dołek na osiemdziesiąt sześć centów i wybiliśmy się bardzo mocno tutaj powyżej. Dzisiaj było nawet dolar trzynaście. Generalnie jak ktoś kupował sobie w tej strefie, tak jak ja, koło dolara, ja dolar też miałem ordery powystawiane, no to w tym momencie również jest zadowolony, bo nawet bez dźwigni jest to tam kilkanaście procent, jeżeli ktoś skupował dołkiem, to pewnie jeszcze więcej, więc to już jest całkiem przyjemnie, jeśli chodzi o Ondo, a myślę, że Ondo jeszcze ostatecznego słowa nie powiedziało. Myślę, że tutaj jak będzie się też przy E T F-ach coś działo, no to wpłynie to również na Ondo, bo Ondo ma dosyć mocne powiązania z E T F-ami, z BlackRockiem i tak dalej. Ton, słuchajcie, Ton nam trochę zwolnił i w sumie dobrze.
Ton nam trochę zwolnił dzisiaj. E, dzisiaj o tym tak sobie rozkminiałem, że ok, tutaj mamy taką tą linię, mam nadzieję, że ją widzicie. Co ja tutaj napisałem? Nic nie napisałem, jest dodaj tekst. Ok, mamy tutaj linię i widziałem na Twitterze czyjąś analizę, że o, spadliśmy poniżej tej linii, no to już pewnie będziemy spadać. No technicznie by to tak to mogło wyglądać, nie? Pojawiły się też jakieś głosy, że mm, tam Rosja ma banować kryptowaluty, w tym Ton też dostanie. No tylko tyle, że właściciele Tona nie bez powodu uciekli do Dubaju, bo nawet no, w tych okolicznościach, które mamy na świecie teraz, zrobić konferencję, no to zrobić w Rosji, kto na, kto na to przyjedzie, tak? A zrobić w Dubaju, no myślę, że dużo, dużo łatwiej. Także Ton dla mnie, zależy jak na to spojrzeć. No właśnie, z analizą techniczną jest to, że zależy z której strony patrzysz, to ci co innego wyjdzie, tak? Ja już przerabiałem kiedyś też mocno analizę techniczną. Oczywiście ona u mnie również ma znaczenie, ale nie jest jedyną, jedynym czynnikiem, tylko jest jednym z czynników, które biorę pod uwagę. Um, ok, przebiliśmy tą strefę, ale z drugiej strony mamy w tym momencie układający nam się taki trójkąt, tak? Właśnie znowu pytanie, jak kto spojrzy, e, ale mam wrażenie, że tutaj układa nam się trójkąt i poniżej tych siedmiu, na tych siedmiu jest dosyć mocny support, który też obserwowaliśmy przez ostatnie tygodnie. E, no i pytanie, czy znowu nam się tutaj nie poukłada i wylecimy po nowsze, e, po większe szczyty, po nowe A T H. Też może tak być. W samym Tonie bardzo dużo się dzieje. Również projekt Olympics jest mocno powiązany z Tonem. Mam, mam nawet taką teorię dosyć mocną, że to jest jedyny projekt wartościowy, który jest na Tonie. Jedyny projekt, który opró- oczywiście oprócz Tethera, bo Tether jako Tether faktycznie tam jest, jako stablecoin naj, w sumie najistotniejszy na rynku krypto, bez wątpienia. No ale oprócz tego, no to tam mamy, mam wrażenie, że cały czas memy powstają, tak? Więc Olympics jest pierwszym takim naprawdę mocnym, ma oficjalne partnerstwo z Tonem i to jest bardzo spoko. W Olympics polecam grać, macie link w opisie. A Olympics może jutro też coś jeszcze nagram, z tego względu, że Olympics, no to tam może być bardzo przyjemnie dla tych, którzy grają. A jeszcze wywiad z um, jedną z osób jakby zarządzających Olympics jest u nas na kanale, także również polecam. Także Ton, myślę, że nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Z R O dzisiaj również miał pewne wybicie. Też mam wrażenie, że tu tutaj jest e, pewnego rodzaju konsolidacja nam się zrobiła, powyżej właśnie tej strefy trzy siedemdziesiąt. E, Mamy pewnego rodzaju konsolidację i tak jakby on chciał iść, chciał iść do góry, nie? Jakby tylko, że tutaj jest ta strefa podażowa i widać po raz kolejny, że się odbijamy, ale czym więcej razy będziemy w to uderzać, jeżeli rynek będzie przychylny, a teraz zakładam, że może być, myślę, że kwestia czasu, a Z R O poleci na swoje nowe A T H i teraz pytanie, gdzie ono będzie, tak? Niektórzy tutaj zakładają nawet kilkanaście dolarów. Ja myślę, że swoje pozycje będę zamykał od sześciu dolarów w górę, w zależności oczywiście od kondycji rynkowych, także e, jeśli chodzi o Layer Zero Token, takie mam gdzieś tam nastawienie. Ostatnio bardzo fajnie, bardzo mocno się przyglądam gdzieś tam y, memom. Pepe sobie rozgrywałem, tak jak wiecie. Pepe jest teraz w korekcie i też właśnie się zastanawiam, gdzie ono nam skorekci. Jakby nam skorekciło połowę tego ruchu, by było pięknie, bo chętnie bym dołożył. Ale coś, co też bardzo mocno zwraca moją uwagę, w sumie dwa coiny.
Jednym to jest Solana. Solana, no to chyba Solany nie muszę nikomu przedstawiać. W ogóle ona w takim trójkącie się znowu pojawiła tutaj, nie? I znowu, jeżeli gracie pod analizę techniczną, to każdy widzi co innego, nie? No ale generalnie tu mamy taki, taką formację, powiedzmy trójkąta, który może gdzieś tam wzrastać, nie? Więc jeżeli byśmy tutaj ruszyli, no to pewnie za chwilę nam się okolice A T H dwieście pięćdziesiąt dolarów powinny gdzieś tam pojawiać. W perspektywie czasu oczywiście. Ale coś, co mnie interesuje, to jest ten główny memecoin właśnie na Solanie, Dog with Hat, W I F, który właśnie wybił e, dwa miliardy market capu, no duży, duży memecoin. E, Pepe jest większe, tak? No ale tutaj on jest na jednym z wiodących ekosystemów właśnie na Solanie. No i tutaj jest bardzo interesująca rozgrywka, jeśli chodzi o to. A tak jak wiemy, memecoiny no, mają bardzo duże znaczenie w tej hossie, tak? E, I to jest również pozycja, którą też będę chciał rozgrywać. Nie mam jeszcze jej niestety, mam Pepe, ale też gdzieś tam się jej przyglądam. Jeżeli faktycznie będę to rozgrywał, to też będę dawał znać. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tym właśnie, o Pepe, o Wifie, jak daleko mogą one jeszcze według Was polecieć. No i tyle. Przechodzimy do dalszej części odcinka, moi drodzy. Tak jak Wam wspominałem wcześniej, coś, co mnie mocno niepokoi, no to jest Fear and Greed Index. Fear and Greed Index, który tak naprawdę po trzech dniach wzrostów, z, e, tak naprawdę z Fear dwadzieścia osiem punktów, znaleźliśmy się na Greed siedemdziesiąt prawie, sześćdziesiąt dziewięć punktów, więc to jest dla mnie coś dziwnego i uważam, że zbyt szybko to się odbudowało i to jest właśnie nasza czerwona lampka. Uważam, że tu może się wydarzyć za chwilę korekta, korekta, która zwali nam po prostu znowu rynek, ale myślę, że nie powinno być kolejnego dołka. Zobaczymy. E, tak czy owak moja strategia się nie zmienia. Jeżeli będzie zwała, no to dokładam i skupuję dołki. E, czas rozliczyć, czy to będzie dobra strategia, ale myślę, że tak. Myślę, że to jeszcze jedno wyleszczenie będzie tutaj potrzebne i myślę, że tutaj ten Fear and Greed też nam coś wskazuje. Nie jestem w stanie stwierdzić, kiedy to się wydarzy, ale po tak dużych odreagowaniach powinna być korekta. E, ten Fear and Greed nie powinien tak szybko urosnąć, więc to jest również kolejny czynnik, więc pod to również będę się gdzieś tam układał. Przejdźmy jeszcze kilka tweetów, które dla Was przygotowałem. Mianowicie P A L runda druga. Tutaj Crypto Wizard nas informuje o tym, że może być druga runda na P A L. Ehm, tak jak wiecie, P A L, no ja gdzieś tam trzymam też od dawna, jeden dolar i, i do góry, tak? Oby tak było. Jeśli chodzi o P A L-a, no to no musi tutaj A I się ruszyć tak naprawdę, ale jeśli chodzi o A I, no to tutaj Barry Silbert nas informuje o tym, że Grayscale tworzy właśnie taki A I mm, fund, tak? No to można to śmiało nazwać, w skład którego wchodzi N I R, Render, Phil, L P T, nie wiem, co to jest w ogóle, szczerze mówiąc, nie zabijcie mnie za to, i T A O. Także jeżeli ktoś trzyma T A O, myślę, że również jest zadowolony, no bo T A O tutaj również ma swoje pięć minut, tak to nazwijmy.
Tutaj, tak jak wspominałem, mamy informację, że with Dog with Hat, e, swoją drogą bardzo fajny jest ten, e, no, ta ich logówka. E, Dog with Hat właśnie przebija nam dwa miliardy dolarów w kapitalizacji. No do Pepe jeszcze mu troszeczkę brakuje, przegonił Floki. Bez wątpienia jest to również memecoin, bardzo ważny w tej hossie, po ogromnych wzrostach teraz, więc liczę na jakąś tam małą korektę. E, no, szaleństwo memecoinów trwa w najlepsze, słuchajcie. E, Rekt Capital tutaj nas informuje o tym, że, e, no, tutaj będziemy mieli niedługo rajd na siedemdziesiąt tysięcy dolarów na Bitcoinie i generalnie doktor Profit, który to jest też ciekawa persona, które przynajmniej z mojej obserwacji jemu się bardzo często dużo rzeczy sprawdza. Też tam ma swoją, powiedzmy, płatną grupę. Różnie ludzie mówią o tej grupie, ale patrząc na to, co wrzuca publicznie, no to przynajmniej w mojej bańce, no tutaj naprawdę dużo rzeczy się sprawdza, tak? Więc na pewno będę tutaj, no jakby liczę się z jego opinią. No i tutaj podkreślam, mówił, że na pięćdziesiąt cztery mówił, że sześćdziesiąt idzie, na sześćdziesiąt mówił, że sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem idzie i teraz mówi, że nowe A T H na Bitcoinie również nadchodzi. Więc czekamy, e, czekamy i kibicujemy, tak? No bo myślę, że wszyscy czekają na te nowe A T H. W tym momencie ja osobiście czekam na jakąś krótkotrwałą, krótkoterminową korektę ze względu na ten czynnik Fear and Greed Index. Z tym Was zostawiam, moi drodzy. Jeżeli się podobało, łapeczka w górę, pozytywny komentarz i widzimy się prawdopodobnie jutro w następnym odcinku Tajemnic Kryptowalut. Cześć!